Więc zanim przejdziemy do tego krótkiego ćwiczenia, powiem Wam, co zawsze mówił mój mentor. Jak myślą bogaci i jak myślą biedni. Bogaty najpierw podejmuje decyzję, a później zastanawia się, jak to zrobię. Biedny od razu stwierdza, że nie da rady tego zrobić. No właśnie. Jeżeli my nie oczyścimy naszych niewspierających schematów myślowych, programów, to mamy myślenie biednego. Nie dam rady tego zrobić. I teraz już króciutkie ćwiczenie, bo widzę, że mi brakuje czasu. Słuchajcie, już mam pamięć na full zapełnioną <laughs> kolejny raz. Więc teraz tak, usiądź wygodnie, możesz się położyć. Oddychaj, połącz się ze swoim oddechem. I raz to zrobimy. Wyobraź sobie pieniądze jako osobę. Jest to osoba. Wyobraź sobie pieniądze jako osobę. I teraz zauważ, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, czy ta osoba jest młoda, czy stara, czy jest zadbana, czy nie, czy coś mówi, jak pachnie, jak się porusza, jak widzisz pieniądze. To jest bardzo proste, ale bardzo potężne ćwiczenie i obserwuj emocje, które się pojawiają. Obserwuj, co się pojawia oddychając. Jak widzisz pieniądze? I na koniec powiedz boskości: oczyść we mnie wszystko to, co oddziela mnie od obfitości. Przepraszam, proszę wybacz mi. Dziękuję, kocham Cię. Dziękuję za Twój czas dziś, dziękuję za to, że jesteś i do zobaczenia. Kocham Cię.